Wielka promocja na kalendarze. Dzisiaj otworzę Catrice z pełnowymiarowymi kosmetykami. Działa na niego kod rabatowy, umieszczam Wam go w opisie, ale działa również kod rabatowy na kalendarze z Essence, który ja już otworzyłam. I mało tego, kupując kalendarz z Essence z kodem taniej, to jeszcze w koszyku możecie wybrać sobie prezent. Jest duża paleta z cieniami, ale śpieszcie się, bo pewnie to jest do wyczerpania zapasów. I jest też błyszczyk dodatkowo gratis. Linki do wszystkich kalendarzy znajdziecie w opisie, jak również do sweterka, który mam dzisiaj na sobie. Kupiłam go w tamtym roku, jest super z wiskozy i wrócił ponownie do sklepu. Oto ceny, które wychodzą po rabatach Essence, wersja Zrób to sam, same pełnowymiarowe kosmetyki 103 zł, więc średnio za jedno okienko to jest 4 zł 30 groszy. Kolejny to 123 zł, więc średnio za okienko 5 zł 10 groszy. Oczywiście te kalendarze otwieram na kanale. A dzisiaj Catrice, tutaj jest edycja czwarta, z rabatem wychodzi 165 zł, jest to wersja Zrób to sam i wychodzi za jedno okienko 6 zł 80 groszy. Mamy tutaj pełnowymiarowe kosmetyki i również opakowania, żeby samemu sobie to zapakować. I te właśnie kalendarze w wersji Zrób to sam zawsze są bardzo opłacalne i bardzo w dobrych cenach. Świetne te opakowania, nie sądzicie? Gdy zaczęłam wyciągać tutaj jakieś produkty, to tak kątem oka zobaczyłam, że pierwsza rzecz jest to paleta do konturowania, z czego się na pewno bardzo cieszę. Z tyłu mamy instrukcję, jak używać każdego koloru, a tak przedstawiają się produkty. Jak widzicie, też są bardzo duże. No 6,80 jest to na pewno więcej warte niż taka kwota, jaka wychodzi nam za jedno okienko. I czas na następną paletę. Następna paleta są to cienie do powiek. Ja już jeden kalendarz z Catrice otwierałam w tym roku, ale to była inna wersja, no ale ta jest dużo tańsza jak z tym kodem rabatowym, więc spieszcie się, póki jest ten kalendarz, to po pierwsze, bo ostatnio jak wam pokazywałam super opcję za rabatem, to po prostu to się wyprzedało, więc warto, warto. No i tutaj są takie właśnie fajne, uniwersalne cienie. Dwie palety to taki standard, ale wiecie co, no ja tutaj wyczuwam kolejną, więc jestem szczerze w szoku. Uwielbiam, jak są palety, więc to jest na pewno dobra opcja i w ogóle bardzo mi przypomina design Nataszę Denone, która jest naprawdę bardzo droga i też sobie tak przypominam, że gdzieś czytałam, że to jest bardzo dobry zamiennik i tutaj mamy zdecydowanie inne kolory, co jest bardzo fajne, ponieważ jest jakaś różnorodność. Tam było coś uniwersalnego, tutaj zupełnie inna kolorystyka i tonacja. Jedziemy dalej, co ciekawego i myślałam, że to będzie kolejna paleta, ale mamy tutaj puder matujący, wodoodporny, transparentny, opakowanie z lusterkiem i puder przedstawia się tak. Myślę, że tutaj więcej na temat pudru się nie będę rozwodzić. Jest to jak zwykle kosmetyk uniwersalny. A czym tym razem nas zaskoczą? Mamy tutaj róż do policzków, więc rewelacja, jest całe konturowanie tak naprawdę twarzy, cały makijaż oka. Tak przedstawia się ten produkt. Spójrzcie, ja wyciągnęłam dopiero 5 produktów, a już moim zdaniem naprawdę mega opłaca się ten kalendarz. Dobra, może z drugiej strony rewelacyjną sprawą też jest to, że możemy go kupić i podzielić na kilka prezentów, więc też to jest świetna sprawa. I tutaj znajduje się czarny tusz do rzęs, który daje nam objętość, długość i podkręcenie. Następnie tubeczka i widzę, że jest to coś pielęgnacyjnego. Jest to krem pod oczy na noc i widzę, że mamy tutaj olej z awokado, więc może to być zamiennik tego słynnego drogiego kremu pod oczy z Kiehl'sa. I oprócz tego oczywiście kwas hialuronowy i tak dalej, 15 ml, więc jest to pełna pojemność. Jeśli ktoś potrzebuje czegoś do ust, to tutaj również coś takiego się znajduje i jest to balsam koloryzujący, więc super. Dla mnie to jest bardzo fajna rewelacja, bo wiem, że wy się denerwujecie, jak jest dużo szminek, jak wiecie, takich mocnych, intensywnych kolorów. Jednak na naturalność dużo ludzi stawia i to częściej się nam przyda. Dobra, były tak usta, rzęsy i widzicie, teraz są brwi. Myślałam, że to będzie jakaś kredka do oczu. No dobra, zobaczmy, jak to wygląda. I jest to taki eyeliner, więc ja myślę sobie, że nawet jeżeli nie użyjemy tego do brwi, możemy sobie użyć tego do oczu, więc jak najbardziej jest to uniwersalny produkt. Lecimy dalej, trochę tam mogliście podejrzeć, ale może nie widzieliście wszystkich produktów. I jest tutaj błyszczyk do ust w takim neutralnym kolorze Coffee Shot. Mam następnie jakąś produkt, właśnie tam czułam pipetkę, <laughs> produkt do nawilżenia. Hydro Plumping Serum i mamy tutaj 1,5% kwasu hialuronowego, 30 ml, więc oczywiście jest to produkt w pełnym wymiarze. I dalej, kochani, wyciągnęłam lakier do paznokci. Jeżeli chodzi o kolor, jest to taki pudrowy róż, trochę może brudny róż, 10,5 ml, 92 numerek. I co dalej? Chyba coś do ust, dokładnie tak, znajduje się tutaj szminka i uwaga, kolor, wow, jaki fajny, intensywny, jak ja w ogóle powiem Wam, że kiedyś o wiele bardziej lubiłam właśnie nawet takie róże niż czerwienie, więc fajna odmiana tak naprawdę dla czerwieni, która tak naprawdę w każdym kalendarzu się pojawia. Zerknijmy, co będzie dalej. I dalej mamy kolejny produkt pielęgnacyjny z serii Hydro i jest to serum pod oczy i zobaczcie, jaki mamy aplikator. Taki metalowy, więc będzie fajny efekt chłodzenia, więc myślę, że na dzień super, żeby zniwelował opuchliznę. I tutaj znów mamy ten kwas hialuronowy. Czuję tutaj kolejny lakier do paznokci i tym razem jest w takim bordowym odcieniu. Numer 03. Wyczuwam jakąś kredkę, ale uwaga, nie jest to kredka czarna. Jest to liner do ust w kolorze transparentnym, więc myślę, że będzie super przy wyrysowaniu takich właśnie ciemniejszych kolorów. Usta, usta i kolejny produkt do ust. Ja tutaj widzę serię Power i uwaga, mamy tutaj Flower and Herbs Edition numer 30. Można sobie powąchać, bo już naprawdę fajnie pachną te produkty. Ja kiedyś to gdzieś widziałam, <laughs> tak wam powiem.
Spójrzcie, jakie piękne tutaj jest wytłoczenie na tej szmineczce. Możecie sobie zobaczyć, bo taką zieloną wersję tego kalendarza już otwierałam i porównać sobie właśnie z tą fioletową. I tutaj mamy produkt do paznokci i jest to tak jakby trochę taka baza, wydaje mi się. Następna rzecz to jest błyszczyk. Błyszczyk właśnie w takim neutralnym, uniwersalnym kolorze. 190 Ice Ice Baby. Kolejny temat z lakierów do paznokci jest to top coat, który nam da matowe wykończenie. Następny kosmetyk jest to szminka z tej serii Flower and Herbs. Tym razem mamy numer 20. Jeśli chodzi o odcień, już Wam pokazuję. Jest taki w kolorze różowym, barbiowym, <laughs> tak bym powiedziała. Tutaj kolejny produkcik z pipetą i jest to przyspieszacz. Przyspieszacz chyba do lakieru do paznokci. Dokładnie tak, takie kropelki, więc myślę, że fajna sprawa, jeżeli ktoś maluje paznokcie. A tutaj jakieś produkty do paznokci były. I kolejny temacik jest to błyszczyk do ust w kolorze 200. On ma takie delikatne drobiny. I następny produkt, który tutaj mam, jest to lakier do paznokci. On ma takie metaliczne wykończenie. Do czego byście użyli lakiery do paznokci, których jeżeli nie używacie po prostu zwykłych, klasycznych lakierów, bo ja powiem Wam, że często robiłam jakieś ozdoby świąteczne i ten kolor by się bardzo, bardzo nadawał. I co będzie dalej? Dalej chyba nic nie ma. Dokładnie. I oto zawartość całego kalendarza. No jak widzicie, naprawdę wygląda to bardzo pokaźnie.
Czekam na Waszą opinię, co myślicie o tym kalendarzu i przypominam, że jeszcze właśnie promocja wchodzi na te dwa kalendarze, ale są też jakieś inne rzeczy, które wchodzą na promocję, więc obczajcie, wpisując sobie kalendarz adwentowy, zobaczcie, kto siedział na moich kolanach podczas nagrywania całego odcinka. Dziękujemy Wam za oglądanie, zapraszam Was do obejrzenia moich innych filmów, które tutaj Wam się wyświetlają i do jutra, buźka, pa!